Dzień dobry kochani, witajcie na ostatniej już lekcji informatyki w formie online. Dzisiaj dla Was zajęcie, które nazwałam zabawiajką. W ramach nagrody za Waszą wytrwałą pracę dziś się bawimy. Przygotowałam dla Was trzy zadania. Pierwsze zadanie będzie polegało na ułożenie, ułożeniu puzli, które musicie przesuwać, aby utworzyć cały obraz. Oczywiście w tą zabawę można grać w nieskończoność. Możecie zagrać raz, dwa, trzy, dziesięć, sto, w zależności ile ktoś z Was ma czasu, chęci i jak bardzo mu się to podoba. Kolejnym zadaniem to zadanie polegające troszeczkę na myśleniu logicznym, na myśleniu takim programistycznym, ponieważ musicie doprowadzić bardzo głodnego pieska do budy. Przy okazji musicie go nakarmić. Trzeba się posługiwać strzałkami góra, dół, prawa, lewa strona. I ostatnie zadanie, zadanie trzecie, to mm, zadanie troszkę graficzne. Musicie ułożyć, odwzorować obrazek żołnierza poprzez nakładanie na siebie gotowych już elementów. Pamiętajcie, co musi być na spodzie, co musi być na wierzchu. Przyjrzyjcie się uważnie, bawcie się do woli.